Siemano wszystkim. Cześć widzowie. Idziemy właśnie po komarka. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Ten komarek za dnia, bo wtedy był wieczór. No i jak już wszystko będzie dobrze, to bierzemy go na przyczepkę i do domu. Także oglądajcie i zobaczcie, co się będzie działo później. Cieszycie się, chłopaki, że idziemy po komara?
Tak.
No to dobrze. Czyli tak, bierzemy tego komara. On jest jako pierwszy do zabrania, nie?
No tak.
Postawimy pięknie rower. Czyli komarek ma żołędzia.
Komar.
To jest ten sam żołędzia.
To jest czyli ten sam ten.
Ten sam model.
No. No bo to jest ten sam model, co tamten był. To jest ten samej firmy silnik. No i tak, on chyba z raz albo dwa razy może wujek odpalał. Czy jeździł nim.
Dobra. I komarek jest nasz.
Wsadzamy go na przyczepkę.
Dawaj na górę.
Wolamy się zapasem, nie ode mnie. Za co go złapać telefonem?
Trzymaj go za kierę, tylko prosty, żeby ten.
No.
Ja go podniosę i
I on będzie sam, czy on będzie na stojąco, czy na leżąco?
na leżąco go położę. Na tą stronę go damy, żeby...
No.
Weź tamten. No ja już go kładę.
Nie tam. Jeszcze kawałek, bo musi być w tą stronę. W tą stronę kawałek. Bo on tu będzie.
Niech leży. Dobrze, dobrze, niech leży.
Dobra, więc. <laughs> Puszka. Już mnie denerwował. Ale biegają. Jestem większy od ciebie. Się mnie boi. Bo jak się trzęsie. Jak mnie widzi.
Weź ty. Jeszcze cię ugryzie.
Bo jak on się trzęsie.
No ja widziałem już.
Się chyba boi.
Mnie boli noga.
Chyba mnie widzi.
No i co? Komarek jest.
Z żołędziem.
Teraz co bierzemy? Motorynkę.
Tak.
Ładujemy?
Tak.
Nie ma gospodarzu, to ładujemy, nie?
<laughs> Batarynkę. <laughs>
Ja mówię. Nie będzie widział to co, nie?
No.
To mu buchniem od razu, co?
<laughs> Naprawdę?
Ja wszystko.
<laughs> To tak tylko na niby.
Tak. O, ładnie? Praktycznie to jest Komar 2350. Dogramy resztę w domu, jak to będziemy zdejmować przyczepki. Może potem jakieś pierwsze pchania, odpalania, zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko.
No.
Nie? Także jeszcze się z wami nie żegnamy, bo jeszcze się pewnie zobaczymy później w domu. A my sobie dalej spokojnie jedziemy. Dobra. Stawiaj go do góry. To tam co przód?
Trochę chyba pojeździł.
Co?
Trochę chyba tutaj pojeździł. A tutaj coś jest.
Trudno, on będzie tak cały.
Do remontu. Zobacz tego tam.
No.
Czy nie?
Tak właśnie będzie wyglądał komarek, ale on będzie jeszcze lepiej wyglądał. Później ogarniemy.
Mati, bo masz na biegu. Sprzęgło wciśnij.
I otworzyć.
Przemo, co tam robisz?
Ja osłonki odkręcam.
No. Osłonki odkręcasz. Ty już widzę tym komarek już w domu. Przemek już tutaj działa przy komarku. Widzę, już pokrywę zdjął. Świecę wykręcił. Zaraz się zabiera za co?
W sumie to nie wiem.
Za osłonki. No, fajnie to wygląda. Guma sparciała. Ale to się wszystko ogarnie. Ciekawe, jaka data jest tego komarka. W ogóle ma tabliczkę jakąś? Bo wujka tam było, nie?
Tak.
Gdzieś tu na dole miał.
Tutaj mam. Zobaczę, co tutaj jest.
Pusto.
Może po drugiej stronie. Też pusto.
Pusto. Nie ma niczego tutaj.
To niepotrzebne.
No to jest potrzebne.
Tak? Dlaczego?
Co?
Może tu jakiś schowek jest.
To są schowki takie dwa małe, nie?